I'm your king. Haha! Nie, nie odwracaj się jak do ciebie. Przepraszam, przepraszam, już, przepraszam, przepraszam. Ale zimno w ogóle. Chyba zaczyna się ściemniać. O, cześć przechodniu! Jestem, jeszcze tutaj nie byłem i chciałbym dostać swoją porcję chlebka. Nie dam się, nie, nie. Już im idę pomóc, już. Tylko się ściemnia, wiesz, boję się. O, co to jest? Księżniczko. Guild Master. Przygotuję mnie, okej, dobra, to za chwilę do niego pójdę. O, mogę się przespać. To już? Ale co, że tutaj spałem? <laughs> Najgorsze jest to, że czuję ból w odbycie. <laughs> Zły jesteś, zły. Nie! Powiem wszystko Guildmasterowi. <laughs> Następnym razem śpię u mnie w kwaterze. W ogóle nawet nie wiem, gdzie idę. Oj, jadalnia. Nie przeszkadzajcie sobie, jedzcie, jedzcie. W ogóle macie fajny aparat na zębach. Nie stawaj mi tutaj. Siadać proszę. Ty masz kołczan z tyłu? Kołczan masz? Jeju! Kołczan masz? Ty ma... No, nie poradzisz. O tak, tak, kołczan z łuczkiem. A tu masz krwawisz? A psz! Mogę przejść? Takie You shall not pass! No, spadłeś. Uważaj, jak chodzisz. Koleś! Hemoroidy się leczy. Dziewczynko, chcę pogadać. Cześć. Mogę tutaj ten? <gasps> Mogę sobie kupić żareło. Rotten Flesh za jeden. Nie mam. Nawet tyle nie mam, przepraszam. Przepraszam, ale wrócę tutaj, obiecuję. Jak nie przeoczę tego wejścia. Zjem sobie. Zjesz ze mną? Nom, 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 nom. Dziękuję. Nie zapomnę ci tego. Ale super wygląda, super, super, super. Super, tylko teraz gdzie będzie Guild Master? Kwiatuszki. Patrzcie, zbieracie też kwiatuszki. Bardzo ładnie to wszystko wygląda, bardzo ładnie, naprawdę. Bardzo dobrze, bardzo dużo mam ochroniarzy. To się cieszę. Książki, którą by sobie tutaj przeczytać, tak? Pod G pójdźmy. G, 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 G. One wszystkie wyglądają tak samo! Gdzie jest Guild Master? Hej, gdzie jest Guild Master? O, schody. Dzięki wielkie, dzięki wielkie, już idę. Hej, wiesz, gdzie jest Guild Master? Zaprowadzisz mnie? O, dzięki. Idziecie do Guild Mastera, tak? Guild Master. Guild Master. Gdzie jest Guild Master? Mistrza gildii znasz? Nie przeszkadzam. Tutaj też nic. Nic. Tu też nikogo nie ma. No!
Jesteś. Cześć. Guild Order. Tak, Guild Master. Okej. Czemu Hero? Jestem twoim królem. Podpiszmy kontrakt. Okej, idę zabijać potwory. Monster. Feel like a monster. Potwory! Cześć! Co u ciebie słychać? Ła! No, zrzucił mnie! Nie, teraz to w ogóle na, no, na styczek. Wezmę sobie tylko miecz zrobię i już nie żyjesz.